Pomoc w Gruzji trwa od 11 lat. To może na początek powiedzmy, jak to się zaczęło.
Zaczęło się od tego, że przyjęliśmy tutaj w Lublinie setkę dzieci gruzińskich z terenów, na których trwały działania wojenne. To był wrzesień 2008 roku. Przygotowaliśmy tutaj, myślę, że bardzo ciekawy pobyt dla tych dzieci i taką dobrą opiekę. Potem jednym z pierwszych takich naszych dzieł to było ufundowanie obuwia i ubrań dla sierot wojennych, które były w ośrodku prowadzonym przez Caritas w Tbilisi. A potem szereg innych działań, głównie na terenach dla uchodźców wewnętrznych, przesiedlonych wewnętrznie. Udało się tam zbudować stolarnię, wyposażyć pracownię komputerową, kilka pracowni krawieckich. Cały czas wspieramy też lotny szpital, czyli odwiedziny lekarzy w ośrodkach dla uchodźców, gdzie brakuje podstawowej opieki medycznej. No i teraz to dzieło obozów, które prowadzimy w środowiskach takich silnie zdefaworyzowanych. Poza tym, gdzie tam się udaje, to fundujemy też naukę języka angielskiego, co jest bardzo potrzebne w tych środowiskach takich wykluczonych i oddalonych.
Te działania są prowadzone w kilku, nawet może kilkunastu miejscowościach.
No tak, od Doliny Pankisi, gdzie mieszkają Kistowie, czyli Czeczeni z obywatelstwem gruzińskim, po Adżarów, którzy z kolei mieszkają przy granicy z Turcją, czyli tak właściwie można powiedzieć, że główne ośrodki na terenie Gruzji, ale też i całkiem małe, były objęte różnymi naszymi działaniami. Tam mamy też partnerów, niektóre z kontaktów są kontynuowane, nawiązujemy też nowe.
Co jest aktualnie według księdza największym wyzwaniem w Gruzji?
No chyba wspieranie ich aspiracji i przynależności do tego kręgu wolnego świata, kultury euroatlantyckiej, ze względu na to, że z północy i od południa jest cień wojsk rosyjskich, baz rosyjskich i tych dążeń imperialnych Rosji. No i chyba ta ciągła niechęć Rosji, no trzeba pamiętać o tym, że Gruzini jako pierwsi ogłosili wystąpienie ze struktury Związku Radzieckiego. Od tamtej pory sympatii za wielkiej w elitach politycznych Rosji oni nie mają. No ale wspieranie jakimiś drobnymi inicjatywami, sama obecność, pamięć, dodawanie im jakiejś nadziei, otuchy, to wydaje mi się jest ważne, no chyba że najbliższe lata czy miesiące przyniosą jakąś zmianę sytuacji.
Byliście w różnych miejscowościach Gruzji. Powiedzcie dokładnie, w których, scharakteryzujcie te miejsca i mieszkańców tych miejscowości.
Byłam w miejscowości Nikozji. Jest to wioska przy granicy z Osetią Południową, czyli taka strefa przygraniczna dosyć specyficzna. Mieszkańcy tej wioski to Gruzini, ale też osoby przesiedlone z Osetii, czyli tak zwani uchodźcy wewnętrzni.
My byliśmy z Anetą w miejscowości Janeti, czyli niedaleko Kutaisi, ale gdybyście szukali tej miejscowości, to normalnie na mapie nie znajdziecie, bo miejscowość, która jest poznaczona Janeti na mapie, znajduje się około 20 km od tej dzielnicy, w której myśmy byli. I mamy nadzieję, że za rok, jak tam będzie obóz, półkolonie, że będzie chociażby znak, że tam ktoś mieszka w tej miejscowości. W miejscowości mieszkają Meschetyńcy, czyli Gruzini, którzy w 1944 roku, tak jak Tatarzy krymscy, byli wysiedleni do różnych części Azji Środkowej i tworzą taką, można powiedzieć, zamkniętą społeczność na pierwszy rzut oka. Natomiast nas przyjmowali tak, że nigdy by o zamkniętości ich nikt by nie powiedział, tylko wręcz odwrotnie, bardzo sympatyczni i bardzo gościnni ludzie, którzy na zamkniętość w ogóle nie wskazywali w żaden sposób.
W nieco innej miejscowości Ola i Jola.
Zgadza się. My byłyśmy w miejscowości Shavshvebi. To jest wioska położona około 15 km od miasta Gori, również zlokalizowana blisko granicy, bo zaledwie 15 km od osób, u których mieszkałyśmy, od narodowości osetyńskiej, bo takiej narodowości są osoby, które nas gościły i u których ten czas wspólnych zajęć z dziećmi spędziłyśmy. 15 kilometrów zaledwie dzieli ich od granicy, na której stacjonują wojska rosyjskie.
No właśnie, byliście w miejscowościach, gdzie tak naprawdę mieszkają uchodźcy z ostatniej wojny, ale też i z czasów wcześniejszych. Na ile to doświadczenie trudne życiowe jest wciąż żywe w tych ludziach, na ile ich determinuje w obecnym życiu czy na co dzień?
Jest to żywe doświadczenie, ponieważ to wspomnienie jest nadal żywe. W miejscowości Nikozi ludzie pamiętają walki, też wśród naszych uczestników obozu, niektórzy już mieli po 17-18 lat, więc były to dzieci, ale pamiętają. Są też takie drastyczne wspomnienia, jak na przykład w przypadku dziewczyny, która została przesiedlona z terenów Osetii, gdzie jej dom rodzinny spłonął. Te wspomnienia są też żywe ze względu na ciągły proces borderyzacji i przesuwania granicy, ale też stawiania sztucznych umocnień, płotów, które odbywają się w zasadzie cały czas, również w trakcie naszego pobytu doszło do takich akcji, także też mogłyśmy to odczuć nawet na sobie, bo jakby zostało nam też pokazane, gdzie można chodzić, a gdzie już nie można, gdzie jest za daleko, tak? I pewnego razu, kiedy też oddaliłyśmy się, to wzbudziło to zaniepokojenie u naszych gospodarzy.
U Meschetyńców też to czuć, no tutaj ta odległość czasowa jest większa.
O wiele mniej, ponieważ w tej miejscowości mieszkają sami Meschetyńcy, więc są tak trochę na marginesie społeczeństwa gruzińskiego. Nie mają potrzeby, żeby rozmawiać po gruzińsku ze sobą, bo mają swój język meschetyński, dialekt tureckiego, więc tutaj owszem, kiedy jeżdżą na przykład do miasta albo gdzieś dalej do pracy, no to wtedy jest jakaś potrzeba zasięgnięcia do tego języka, dzieci chociażby do szkoły, bo nauczyciele są gruzińskie. Natomiast będąc w swojej społeczności, To właśnie my byliśmy tym bodźcem, który ich trochę motywował do tego, by mówić po gruzińsku, ponieważ kilka naszych wyrazów, które używaliśmy, gamardżoba, rogora, harmadloba, to dla nich było coś, że my z nimi po gruzińsku, to oni też do nas po gruzińsku, chociaż między sobą w takim życiu codziennym ten język, który używają na co dzień, meschetyński, i przez to, że są tak gdzieś trochę na poboczu, to o wiele mniej jakby całość, która się dzieje wokół nich, mniej nią się przejmują i interesują. Żyją w swoim świecie tak trochę na poboczu.
Sami się izolują, czy społeczeństwo gruzińskie ich izoluje?
Przede wszystkim społeczeństwo, bo mają chęci na przykład, żeby te dzieci poszły do innej szkoły niż tam na wsi, ponieważ uważają, że w tej szkole za wiele się nie nauczą. Natomiast gdyby pojechali do tej szkoły do miasta, to o wiele lepiej raz, że oni by uczyli się, to dwa też by powodowało, że chcą takiego kontaktu żywego, ale dla nas na przykład było dobrym doświadczeniem to, że kiedy na zakończenie mieliśmy taki festyn, to zaczynaliśmy go od odśpiewania hymnu gruzińskiego i było widać jakby nie tylko, że umieją tekst hymnu, tylko że oni są jednak bardziej Gruzinami niż rodzice, którzy mają te takie bardziej zajścia meschetyńskie, te korzenie takie bardziej meschetyńskie niż gruzińskie.
Szweszwebi, pewnie to doświadczenie uchodźstwa jeszcze jest żywe.
Jest żywe i rozmawialiśmy o upływie tych 11 lat od momentu, kiedy te tereny, w których teraz mieszkają, zostały przez tych mieszkańców właśnie zasiedlone. U nich też na nowo te wszystkie trudne chwile żyją, ponieważ każdego dnia spoglądają na granicę i spoglądają w te strony, w których kiedyś mieszkali. Ta granica jest cały czas w zasięgu ich wzroku, więc tutaj też trudno jest o taką stabilizację życia, o taką normalność w budowaniu czegoś nowego. Jest też lęk, szczególnie w młodych osobach, lęk przed tym, co się stanie w czasie przyszłym, dlatego że jest duży niepokój, szczególnie u młodzieży. Natomiast w kwestii językowej te rodziny, z którymi przyszło nam się spotkać, świetnie mówią po gruzińsku. Nauczyli się tego języka, bo ich ojczysty język to jest język osetyński. Także to są osoby, które są trójjęzyczne, mówią zarówno w języku osetyńskim, gruzińskim, ale też w języku rosyjskim i w takim też języku komunikowaliśmy się z nimi.
No to pod tym względem można powiedzieć, że mają spore perspektywy, ale jakie w ogóle te miejscowości dają perspektywy chociażby ludziom młodych?
Młodzi uciekają z tej miejscowości, nie chcą tam mieszkać. To też wiąże się z ich edukacją. Szaszwebi to jest miejsce, w którym jest szkoła podstawowa. Natomiast naturalnie kształcąc się dalej, młodzież przejeżdża do Gori. To jest wspomniane miasto położone niedaleko od Szaszwebi, przy głównej trasie.
I tam mogą kończyć szkołę średnią, natomiast na studia wyjeżdżają już do Tbilisi i tam zostają, tam szukają pracy, tam mają większą szansę na to, żeby zarówno się kształcić, ale żeby też zarabiać na siebie. I myślę, że taka jest perspektywa dla tej młodzieży ucieczki z tego miejsca i zwyczajnego przesiedlenia takiego naturalnego, osiedlenia się w zupełnie innych stronach Gruzji. Stolica jest niedaleko od Szaszwebi, nie ma trudności z dojazdem ani do stolicy, do Tbilisi, ani też do Gori, więc tutaj większość z tych młodych osób ucieka, albo też tam pracują albo młodzi, albo też pracują dorośli, ci, którzy pracę mają, bo tutaj jest też duży problem bezrobocia wśród mieszkańców Szaszwebi. Także ci, którzy w ogóle jakiekolwiek prace zarobkowe podejmują, to jest nieliczny procent z całej społeczności.
W Nikozji te perspektywy są dla młodych?
Nieszczególnie, też jest to mała wioska i jest to miejscowość peryferyjna, czyli leży już przy samej granicy. Tak jak i w całej Gruzji panuje tam duże bezrobocie. Ludzie zajmują się głównie uprawą, też płace w Gruzji są niewielkie. My pracowałyśmy akurat z grupą młodzieży, z których część już kończyła szkołę średnią, więc przygotowywali się do przyszłości i do swojej dalszej drogi. Też byli w takim momencie, że czekali akurat na wyniki, czy dostaną się na studia. Bo wszystkie osoby akurat, które były w tym wieku, aplikowały na studia i bardzo im zależało na tym, żeby się dalej kształcić, bo w edukacji widzą dla siebie perspektywy. Większość z nich chce się uczyć, chce wyjechać z Nikozji, ale też być może w perspektywie dalszej w ogóle z Gruzji. Też ku naszej wielkiej radości później mieliśmy informacje zwrotne, że dzieciaki dostały się na studia tam, gdzie chcieli, także tutaj była radość.
A jak wygląda to w Ianeti?
W Ianeti, przez to, że społeczność jest bardzo niewielka, bo tam mieszka około 280 osób, wszystkich mieszkańców, od małego do starego, no to przede wszystkim jeśli chodzi o pracę, to jedynie praca poza tą miejscowością, temu, żeby jakoś niwelować to bezrobocie, które jest tam, jest na przykład zaangażowanie Stowarzyszenia Solidarności Globalnej, bo tam zostały kupione i zawiezione dwie maszyny do szycia. Kobiety miały warsztaty, przeszły naukę, szkolenia do szycia na tych maszynach i miejmy nadzieję, że w niedługim czasie uda się im na tym jakoś zarabiać, chociażby na swoje jakieś potrzeby. Natomiast jeśli chodzi o młodzież czy mężczyzn, mężczyzn praktycznie na wsi nie ma, bo wszyscy wyjeżdżają do pracy albo do Turcji, Azerbejdżanu, albo do większych miast Tbilisi, Kutaisi czy Batumi. I młodzież też bardzo chętnie, jeśli by była taka możliwość, to najchętniej do szkoły, nawet tej podstawowej, poszłaby gdzieś poza to wieś, żeby czegoś się nauczyć. Ci natomiast, którzy chcieliby pójść na studia, to chętnie też albo Batumi, albo Tbilisi, takie dwa kierunki.
Spędziliście tam blisko 2 tygodnie. Powiedzcie, jak naprawdę organizowaliście ten czas? No i pewnie pracowaliście z różnorodną grupą, bo były i dzieci, i była młodzież.
Tak, w przypadku młodzieży były to osoby od 14 do 18 roku życia, grupa 25 osób. I tutaj te zajęcia były bardziej też dla nas wymagające, żeby po pierwsze miały taki aspekt edukacyjny, a też były dla nich ciekawe, były też jakąś formą rozrywki, ponieważ większość z tych dzieci nie ma w ogóle możliwości, żeby gdzieś pojechać na wakacje. Także w Nikozji takie obozy, półkolonie na miejscu są organizowane już od 5 lat i jest to w zasadzie jedyna forma, kiedy w ciągu wakacji oni spędzają razem czas, więc jest to też duży taki aspekt integracyjny. My stawiałyśmy właśnie na zajęcia edukacyjne, na przykład z pierwszej pomocy, też różne artystyczne, żeby im pokazać jakieś nowe umiejętności, czyli na przykład robili maski gipsowe, dekorowali torby, biżuterię, co się szczególnie dziewczynom podobało. Też dużo rozmawialiśmy na przykład na tematy dotyczące przyjaźni, wolontariatu, próbowaliśmy zachęcać do tego, żeby podejmowali w swoim środowisku już jakąś aktywność. Też rozmawialiśmy na temat równości płci czy stereotypów dotyczących płci, jakie są. Natomiast część popołudniowa była przeznaczona bardziej na takie zajęcia sportowe, animacyjne.
U nas było bardzo wesoło, <laughs> ponieważ mieliśmy dzieci w wieku od 4, czasami nawet młodsi przychodzili, do najstarszych 18 lat. No i z taką grupą 50-60 to taki standard, z takim rozrzutem wiekowym, to trudno było zrealizować coś edukacyjnego, natomiast myśmy postawili na to, że mieliśmy temat przewodni podróż dookoła świata, gdzie każdego dnia odwiedzaliśmy inny kontynent i stawialiśmy przede wszystkim na dużo zabaw, dużo ruchu. Mieliśmy dni gruzińskie, dni polskie. Na zakończenie tego wszystkiego był festyn rodzinny, ale też w mniejszych grupach staraliśmy jakoś trochę współpracować z tymi najstarszymi, których było pewnie najmniej liczna grupa, młodzież w wieku 14-17 lat i z kobietami, które mieszkają tam na co dzień, celem przekazania im swoich umiejętności, wiedzy, by dalej kontynuowały to dzieło, które trwa latem, Banaki, że po tych 10 dniach chociażby co jakiś czas oni się spotykali razem z dziećmi i robili taki dzień radości, dzień zabaw. I miesiąc po, teraz w ubiegłym tygodniu była taka akcja, gdzie mamy złowały dzieci i taki dzień organizowały im, więc jesteśmy z tego bardzo dumni i zadowoleni, że to żyje, funkcjonuje i mamy nadzieję, że będzie nadal trwało.
Shavshvebi, też i dzieci, i młodzież.
Zgadza się. W Shavshvebi takie działania wakacyjne to też tak naprawdę pierwsze kroki w tym roku były stawiane i jest ogromna potrzeba organizowania takich aktywności, bo tam naprawdę nie ma perspektyw, nie ma możliwości na takie pożyteczne i miłe spędzenie czasu dla dzieci. Dlatego wszelkie działania, które są podejmowane, mają głęboki sens. Przychodziły dzieci do nas w grupie dwudziestokilkuosobowej od 7, 6 nawet lat do 15. Oczywiście przy tej temperaturze 40 stopni <laughs> zdarzało się, że czasami byli zmęczeni też tymi zabawami, ale generalnie to jest jednak w przeciwieństwie do naszych polskich dzieci, to są dzieci bardzo energiczne, takie dzieci, które lubią tańczyć, które też bardzo ładnie tańczą, które są też uzdolnione, mają przeróżne umiejętności artystyczne. My też trochę nowych umiejętności im zawieźliśmy w ramach naszych zajęć i o dziwo one naprawdę bardzo dobrze się przyjęły. I wszelkie gry sprawnościowe, zespołowe, które realizowaliśmy, i zabawy animacyjne, i warsztaty, które przeprowadziłyśmy, naprawdę dobrze zostały przyjęte przez tę grupę uczestników. W Shavshvebi prowadzone były również zajęcia z języka angielskiego. Niestety poziom języków obcych u tej grupy dzieci jest bardzo kiepski i mamy nadzieję, że po tym spotkaniu, też po takich próbach porozumienia się z nami, bo to dla dzieci było jednak jakieś wyzwanie i chętnie je podejmowały, nawet na zasadzie takiego pierwszego kontaktu, zapytania jak się czujemy, dzień dobry i tak dalej, to widziałyśmy, że mają taką ogromną chęć do tego, żeby kilka słów z nami w języku angielskim zamienić, więc to też taki czynnik mobilizujący był do nauki. I tutaj mamy taką głęboką nadzieję na to, że dzieci podejmą wyzwanie i tego języka, czy w ogóle języków będą się uczyły. Tutaj też w kwestii takich obaw u mieszkańców jest problem porwań, o których mówi się głośno, o których jest głośno też w mediach i w czasie, w którym my byłyśmy, w tym czasie zostało porwanych 8 osób. To są osoby przetrzymywane i za które żądane są pieniądze i potem na szczęście są wypuszczani. Natomiast to jest też duży problem, z którym borykają się mieszkańcy tych terenów przygranicznych. Problem, o którym się mówi, ale który jest nierozwiązywany w moim odczuciu. Tak próbowałam też zweryfikować, próbowałam się dowiedzieć czegoś na ten temat, ale oprócz tego, że się zdarzają te porwania, oprócz tego, że są pewnego rodzaju też zasady co do zbliżania się do granicy, przekraczania tej granicy, to tutaj trudno jest też takie sytuacje wyjaśnić. Natomiast ci ludzie, którzy mieszkają, oni są oddzieleni od rodzin, którzy zostali po drugiej stronie, którzy mieszkają w górach, którzy nie mają dostępu do lekarza. Często brakuje im środków medycznych, bo o takich sytuacjach rozmawialiśmy z mieszkańcami i osoby z rodziny próbują chociażby dostarczyć im czasami taką pomoc. A tutaj wchodzą właśnie w takie bardzo ryzykowne już miejsca, które też grożą porwaniem właśnie dla okupu.
Tak naprawdę to nie jest tylko tak, że Stowarzyszenie Solidarności Globalnej organizuje obozy i koniec. To zapytam, co po tych obozach, bo na pewno poznaliście rzeczywistość tamtych miejsc i wiecie, jakie są też potrzeby i wyzwania na przyszłość.
Tak, stowarzyszenie ma już 11-letnią historię działań w Gruzji. Same obozy organizujemy od 2017 roku i na pewno ta inicjatywa będzie kontynuowana w przyszłości. Natomiast mamy też takie inicjatywy długoterminowe, szczególnie w miejscowości Ianeti. Tam zainwestowaliśmy już w ubiegłym roku w lekcje języka angielskiego oraz warsztaty krawieckie. I język angielski będzie kontynuowany również w tym roku. Również zastanawiamy się, nadal konsultujemy z naszymi partnerami, jakie inicjatywy możemy podjąć też w innych miejscowościach. Ponieważ też organizacja, z którą współpracujemy, czyli Consent, stawia na takie miejscowości, na działania w takich wioskach, które są przy granicy, czy to z Osetią, czy to z Abchazją, gdzie są to miejscowości peryferyjne, żeby tam docierać z różnego rodzaju działaniami aktywizującymi dzieci, młodzież, ludzi dorosłych, żeby też kształcić takich lokalnych liderów. To też dla nas było ważne w tym roku, żeby w każdym miejscu wspierali nas tacy lokalni liderzy. Mamy nadzieję, że te osoby też będą mogły kontynuować na miejscu to, czego próbowaliśmy ich nauczyć.
No, ja mam nadzieję, że nie tylko w Ianeti, ale też w tych miejscowościach, z którymi wcześniej współpracowaliśmy, czy współpracujemy wciąż, inicjatywy, które zapoczątkowaliśmy, będą trwały, żyły i się rozwijały i mieć się ku dobremu dla dobra społeczności lokalnych.